Cześć! Dziś zabieram Cię w świat, w którym Liga Sprawiedliwości mierzy się z samym Godzillą i nie tylko. To prawdziwe starcie gigantów, na które fani komiksów i Monster Movie długo czekali. Jeżeli zaś jesteś pasjonatem komiksów i szeroko pojętej popkultury, koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Liga Sprawiedliwości kontra Godzilla kontra Kong od Egmont Polska to historia, w której kolosalne tytany z Monster Movie trafiają do uniwersum D C, a Liga Sprawiedliwości musi stawić im czoła. Superman walczy z Godzillą, Wonder Woman mierzy się z Behemothem, a Batman Camazotzem. W tle Lex Luthor knujący swoje plany z Mecha Godzillą, a chaos rozlewa się po znanych miejscówkach ze świata D C. Na papierze ten crossover powinien być spełnieniem marzeń fanów obu światów, ale scenariusz Briana Buccellato pozostawia pewien niedosyt. Fabuła prowadzi nas od starcia do starcia, momentami sztucznie wprowadzając humor i mnóstwo postaci pobocznych, które nic nie wnoszą specjalnego do opowieści. Dialogi bywają tu wymuszone, a tempo historii nie zawsze pozwala się wciągnąć. Niektóre wątki powtarzają schemat, a emocjonalny ciężar tych starć nie zawsze istnieje. Mimo to komiks ma swój ogromny atut, jest nią oprawa graficzna. Christian Duce w pełni oddaje monumentalność kaiju, a Godzilla i Kong wyglądają imponująco. Sceny walk są dynamiczne i czytelne, a kolory nadają całej historii filmowego blasku. Nawet jeśli momentami widać ograniczenia licencyjne, całość robi naprawdę bardzo dobre wrażenie wizualne. Podsumowując, Liga Sprawiedliwości kontra Godzilla kontra Kong to czysta rozrywka. Efektowna, momentami zabawna, ale niestety pozbawiona głębszej fabuły i pełnego wykorzystania potencjału postaci. Fani Monster Movie i D C znajdą tu kilka mocnych scen, ale dla wymagających czytelników będzie to raczej jednorazowa przygoda. A jak ty oceniasz ten crossover? Daj znać w komentarzach. Zapraszam też na bloga Popkulturowy Kociołek, gdzie znajdziesz pełną recenzję tego tytułu i więcej analiz komiksów. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.